To jeszcze kilka słów do kamery o zbieraniu sond. To już mówiłem w poprzednim filmie. Trzeba mieć w sumie tylko skaner Baofeng. Jest takie radyjko krótkofalarskie, które wystarczy do tego. Jeżeli mamy to radio, wchodzimy na sondy Go, na radiosondę Tracker O. I tam sobie szukamy <clears throat> lokalizacji, gdzie spadnie dana sonda. No. I generalnie polecam być szybkim i sprawnym, bo jest dość duża konkurencja, dużo ludzi szuka. E, można pojechać na przykład po południu danego dnia i już jej nie będzie. No. Co jeszcze? Najlepiej szukać blisko domu. No, jeżeli spadnie. No, jeżeli mieszkamy blisko, blisko punktu, gdzie wypuszczają i albo lub gdzie często spadają. No. Spadać mogą naprawdę w no, dużym rejonie, bo tutaj te, co są wypuszczane z Legionowa, to mogą spadać, zaraz wam powiem dokładnie, ale jest ogromny, ogromny, ogromny rejon. Tutaj ostatnio spadają od, przypuśćmy, Zakroczymia, coś takiego, do Otwocka, Otwocka, Żelechowa, Podryki. No, no to obszar jest, obszar jest ogromny. Pod Ostrołękę nawet mogą lecieć, więc, więc jest, jest dość duży zakres. Ale co jeszcze dodam? Mogą nawet latać za naszą granicę. No. Mm. Najdalej, najdalej poleciały sondy no na Białoruś, na Białoruś. Tak jakieś dwieście kilometrów od granicy. Coś takiego. No, więc niektóre nawet, niektóre nawet za Zamościem, za Zamościem lądują. To obszar jest, zaraz wam pokażę to wszystko na mapie. Te wszystkie kropki, te wszystkie kropki na mapie to sondy, które wyleciały z Legionowa. No, no to jest, jest duży rozrzut. No, bardzo duży.
No, tak więc tak. Reasumując, piękny wschód słońca. E, reasumując, e, podstawa to radio. Można kupić za pięć dych używane i to nam wystarczy. E, one mają anteny odkręcane, więc jak jesteśmy już na miejscu, gdzie ona spadnie, żeby ją tak namierzyć na tip-top, nie trzeba żadnych anten kierunkowych. Wystarczy tą antenę, co, co to radio ma, wykręcić. Kilka gwintów, jak ono już tam nie będzie łączyło na tym bolczyku, to e, kierunkowo szukamy tej sondy. No, lewo, prawo, lewo, prawo, przód, tył i gdzie będziemy mieli najlepszy sygnał, w tą stronę sobie, sobie idziemy. Więc to nie jest żadna filozofia, nie trzeba dużo kasy inwestować. Eee, no. A jeżeli daleko mieszkamy od punktu, w którym, w którym te sondy wysyłają, to możemy ich słuchać. No. Ale to wam opiszę, już opisywałem w którymś z filmów, ale opiszę wam w następnym, co trzeba zrobić, żeby ich nasłuchiwać i sobie odczytywać ich parametry, parametry, e, dane, które szczytują. No. A można to robić prawie z całej Polski, szczytywać te dane. Myślę, że bez problemu. No. Jeżeli ona jest na trzydziestu kilometrach, jeżeli ma się dobrą antenę kierunkową wysoką, to ją, ją się odsłucha. Ja je słyszę, jeżeli są jakieś pięćdziesiąt kilometrów od Legionowa i, i w górę, no, do, do, do około trzech czterech kilometrów nad ziemią, to wtedy gubię sygnał. No, ale tak je słychać. Słychać i odczytuje się parametry. No, czyli tam temperaturę, ciśnienie, no, wysokość. Czy się wznosi, czy opada. No. Także tak to wygląda. Pozdrowienia sądziarze i pozdrowienia dla Bziuni z Legionowa, która wysyła te sondy. Nie tylko ona, no ale jest jedną z osób. Ona jedyna pisze pozdrowienia i różne uśmieszki. No.